Tak więc, kochani, my jesteśmy w Szanghaju. Zaczynamy naszą przygodę z tym oto ogromnym miastem.
Mega duże.
Mega duże.
Nie mamy w ogóle biletu. Następnym punktem miał być Xi'an, ale dzisiaj trzy godziny straciłem, żeby znaleźć jakieś dobre połączenie lotnicze, yy, połączenie kolejowe i w sumie nic nie wiem, internet się zepsuł. Dupa. Coś wymyślimy.
Miasto bardzo nowoczesne, bo zarazem, bo zarazem właśnie bardzo nowoczesne, ale też widać e, bardzo skromne, takie mieszkalne budyneczki, blokowiska, więc jest bardzo e, mieszano, kulturowo.
Tam idziemy.
Kochani, a to przed nami jest najstarszy most stalowy w, ty, w tym mieście, no tysiąc dziewięćset któryś tam trzeci chyba, ósmy, trzeci. Powiem wam, że to miasto, czyli Szanghaj, naprawdę robi ogromne wrażenie. Ilość budynków, ilość tych wielkich, wielkich budynków po prostu jest oszałamiająca. Nawymyślali, nawymyślali, nie? Niby trochę zacofany komunistyczny kraj, ale powiem wam, że nam bardzo, bardzo, bardzo daleko do tego świata i sądzę, że nigdy takiego życia nie będziemy mieli, jak jest tutaj. Muszę dodać, że kraj full bezpieczny. Na każdym kroku jest policja, milicja, ochrona, whatever. Cały czas ktoś na ciebie patrzy, ktoś na ciebie luka, zwraca uwagę, więc po prostu jesteś pod ciągłym nadzorem. Nie robisz to, co chcesz. A chwila relaksu wygląda tak. Jeden, jeden dłubie tam w gazetach, jednemu się chce srać, trzeci, trzeci pije piwo.
Pięć kilometrów już zrobiliśmy. Co? Co?
Ale komu się srać chce?
Nie wiem, przecież słyszałem jakieś te pogłoski.
Co ty za głupota?
<laughs>
Jesteśmy w parku bambusowym. Jest cień, jest e, ogólnie na zewnątrz jest teraz około trzydziestu stopni. E, więc
Jest naprawdę bardzo ciepło. Okulary przeciwsłoneczne wskazane.
tak, tak, tak. No i posmarowaliśmy buźki czymś.
Ja nie.
Antyfiltrem.
Bo da, zanim przez mój puder przejdzie, to, to ten.
Jacyś chłopcy ich tutaj nas teraz podrywają, uśmiechają się do nas i mówili hello.
Co ty?
Bekłem, kurwa.
Świnie.
A, bo tutaj faktycznie na każdym kroku jest bekanie.
Sranie i pierdzenie.
Pierdzenie, harczenie, plucie.
To się dzieje, to się dzieje. Czytaliśmy o tym, ale faktycznie...
O Jezu, <laughs> przepraszam.
Faktycznie tak jest. A jak są ludzie w restauracji, to wszystkie kosteczki są na ziemi, nie na talerz z boczku, gdzieś tak jak u nas, nie.
Ale to jak, tak, i to świadczy o tym, że smakowało, że tu jak jest brudno tutaj, to chociaż bardzo szybko to sprzątają, więc też y, należy to podkreślić, że to nie jest tak, że syf jest wszędzie, bo jest naprawdę bardzo czysto, a, i wszyscy sprzątają tutaj naprawdę.
Kultura.
Można? Można.
Jesteśmy, kochani, na ichnim starym mieście, zupełnie innym starym miastem niż te nasze polskie stare miasto. Faktycznie tutaj widać e, prawdziwe Chiny, te, te takie śmieszne budyneczki, takie powywijane, pozakręcane. Naprawdę ma swój klimat i jest tu naprawdę fajnie i ładnie. Zaraz wam pokażę.
Bo ona mu wypluła i coś chciała mu dać.
Ale ta mała wydubała z kosza coś.
Dotarliśmy do muzeum.
Za, nie, za Niemca mnie wzięła. W Szanghaju.
Do muzeum. Cicho, bo mówię. Muzeum Szanghaju. Po godzinie szesnastej jest darmowe wejście, więc warto skorzystać. Tutaj różne suweniry pooglądacie, różne nakrętki, zakrętki, no. Ze starych czasów, dawnych czasów.
Pieczęcie, kaligrafia, ceramika, bazy.
Bardzo irytujące, irytujące, interesujące.